Cześć i czołem, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będziemy nagrywali Murder Mystery dwa w prawdziwym życiu. Więc przed zaczęciem yy, tłumaczenia powiem Wam, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i jeszcze zadzwonkujcie z dzwonkiem. Zadzwonkujcie dzwonkiem. Yy, a żeby subskrypcja się stała szara, a nie czerwona. Więc przejdźmy już do filmu. Więc dobra, yy, jesteśmy już i tłumaczę Wam zasadę. Zielona kreseczka to jest yy, normalny, po prostu niewinny, dokładnie.
Niewinny.
Czerwony to morderca, a niebieski to szeryf. No więc dziewczyny, zaburujecie, z, zwiniecie karteczki? Tak, żebyście po prostu nie, nie wiedziały, co się tam i gdzie, co, jak, gdzie.
Tylko musimy pokulkować.
Opala?
Kulkujemy. Nie tak, Amelka, kulkujemy.
Kulkujemy, kulkuj, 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 żeby nie było tylko widać, nie? Żadnego paseczka ani nic. Więc no. Dobra, mamy cztery kuleczki, teraz ja je miksuję.
Miksujemy.
Miksujemy z Magdą.
Tylko...
I teraz ja je jeszcze pozgniatam tu, żeby na pewno były dobrze wymieszane. Dobra, pokulkowane. Więc co, wybierajcie. Ja wybieram to.
Ja ostatnio byłam.
Dobra, to sprawdzamy. Dobra, więc ja mam...
Tak pognieciona.
No nie patrz! Dobra, to już zobaczyliście pewnie, co mam. Więc... Dobra, odkładamy tutaj kuleczki. Muszę, moją muszę bardziej zwinąć. No i co? Chyba się rozpimy. Co jest grane? Czemu ona się darła?
Fałszywy alarm.
Nie, to nie ty.
Jesteś w niebezpieczeństwie! Tylko to ci powiem.
Serio? Ona tu idzie?
Uwaga.
Kurwa, idzie morderca! Ona jest mordercą, na pewno ona jest mordercą. Jesteś mordercą, nie? A ty, ja myślałam, że ty jesteś mordercą. Dobra, idę stąd, idę na dół. Bo ja się was boję. Gdzie Natalka jest w ogóle? Aha, tu jej nie ma. No, co to jest?
Ej!
No!
To mam dylemat, bo ja naprawdę nie wiem, kto jest.
Jak chcesz mnie zabić, to, to mądra, to jest Amelka. Już to jest mądra.
Kurde, ja się was boję, nie wiem jakby.
Amelka już robi...
Zabiła się?
Ja nie jestem!
Zabiła się?
Ale, ale byłaś?
Nie.
Nie.
Dobra, to ja i ty umieramy. Umieracie? No to... No nie, bo...
Remis.
Kurde, bo się tak nie da. Bo ty byłaś za ścianą i się tak nie dało. Tym bardziej, że ona to spontanicznie zrobiła. Bo ona ją zabiła i gadaliście. Dobra, runda dwa. Schodzimy na to. Tup, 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 tup. Jak chcecie w ogóle więcej Murder Mystery dwa albo chowanego, albo w ogóle jakiekolwiek inne gry, to piszcie w komentarzach i zrobimy to w, na przykład może już we piątkę. Zobaczmy. Ja biorę to. Dobra. Więc ja idę tu i pokazuję wam, kim jestem.
Ja będę ciągle brała ostatnią karteczkę, dobra?
Okej, już zamknęłam.
Dobra, już jestem. Ja już wiem, kim jestem. Boję się.
Jestem tą.
Boję się, ja wiem, kim ty jesteś. Ja wiem wszystko.
<laughs> Co wiesz wszystko?
Ja wiem, kim jesteś też. No wiem wszystko.
To załóżmy, ja bym była szeryfem albo mordercą, to byś wiedziała o tym?
No.
Tak. To kim jestem?
Nie powiem, bo wszystko zdradzę i zepsuję ci film.
No. Dobra, respimy się. To ja znowu idę do góry. Wydaje mi się, że Amelka jest.
A mi się nic nie wydaje.
<laughs> Czy ci kiedykolwiek się coś wydawało?
Ona coś kombinuje, ona mnie od dołu będzie. Ona ci tam gdzieś poszła. Zaraz z, któraś z was zacznie zabijać. Nara. Ej, ona mnie za stópki zaraz złapie. Ale nie boj, ona tu była.
No właśnie, cenzura na stópki.
Ona tu była, ona tu przebiegła. Ty zaraz zabijesz wszystkich. Ty.
Czemu ja?
Nie wiem.
Ja, ja mam niefarta. Nie wiem, jak ja idę do mojego brata pokoju. Bo tutaj jest obrona, bo tutaj są te żołnierzyki.
Ja się boję iść do niej, ale szczerze, można na raz zabijać. Więc ona... To jak zginiecie, to jak wy będziecie wiedzieć, kto mnie zabił.
Zrobiłam jej tylko...
Albo ten. I tak będziecie musieli się upewnić.
Wydaje mi się, że Natalka jest.
Jezu, tu chodzi. Ja nawet nie wiecie, kto jest!
Kto jest?
No.
Natalka. Gdzie ona jest? Gdzie jest Natalka?
Ona jest w kiblu.
Tam jest!
Zabijesz mnie teraz.
Nie, nie zabijecie.
Amelka jest?
Kurde, mam dwadzieścia procent, więc za chwilę będę
Amelka jest.
Ale to Amelka jest.
musiała skończyć. Amelka?
No tak, bo żadna z nas nie jest.
To Amelka jest! Osoba, która jest szeryfem, niech zabije Amelkę.
Naprawdę? Serio? Ty tak na serio?
Dobra, ona nie jest.
Co?
Ty tak na serio? Na serio?
Ręce do góry!
Naprawdę? Ja nie jestem!
Nie, ja się ciebie też boję.
Ej, to kto jest?
Ja gdzie jestem?
Ej, to ten, co który... Ona była!
Ty się zawsze mnie.
Mila jest!
Jesteś! A jesteś!
Co? Ja tak myślałam, bo ja nie byłam.
Jesteś! Jest! Wygrałam! O! Chciałam po prostu dziewczyny zobaczyć, kto jest szeryfem. I pomyślałam, że to jakby no, no. I no.
Dobra, to od początku teraz.
To runda numer trzy. Dobra, to bierzemy. Dobra, idziemy, sprawdzamy, kim jesteśmy.
Ja już wiem, kim jestem.
Ja już widziałam, bo ja patrzyłam, ale i tak się chowałam.
Poczekajcie. Jestem tą osobą. Dobra, to już wiecie, kim jestem, więc zacznijmy. Ja się spełnię koło mojego tableta.
Ja się spełnię.
Ona się spałnie przed schodami.
Ja się spełnię w kuchni.
Johnny! Chodź!
Biba, mama latarka.
Cześć! A co jakbym cię tak ciachnęła i bym cię zabiła? Nigdy bym dla ciebie tego nigdy nie zrobiła. No mrał, mrał. Boję się, bo nie chcę wchodzić w tłum, bo boję się, że ktoś z nich jest.
Jak ona tutaj na sekundę, to jest...
Więc ja tak tutaj po tej stronie będę.
Wisz. Uś, uś.
Zabiłaś mnie?
Nie.
No właśnie.
Uś, uś.
Ktoś z was jest. Gdzie Amelka?
Osrała gdzieś tam. Ona nas od tyłu zabije.
Szła teraz. Szła.
Amelka zaraz wbije z buta.
To! Jesteście ikonantami?
Nie powiem ci, nie mogę ci powiedzieć.
Mila? Jestem
Kuźwa, idzie tu!
No jest.
Ja nie wiem, czego by się... O ty skrzacie kiblowy!
Gnój. Kto jest szeryfem? Gadać, kto jest szeryfem.
Ja nie jestem.
Mm-mm.
Ja się boję, ja mam największe podejrzenia, kto jest szeryfem do niej. Że ona jest szeryfem, a morderca?
Mm, wydaje mi się, że ty jesteś szeryfem.
Ja już wcześniej byłem szeryfem.
A wydaje mi się, że ty nie jest szeryfem, czyli jest mordercą.
Boję się.
Dobra, uciekajmy o Emilii.
Nie! Moim inkonentem! Chyba zabiła już dawno.
Ale posłuchajcie, czy trzeci raz pod rząd była morderca?
To bym się zesrała.
Kto? Ja?
Kapuszone. A idę na dół.
Jak mnie zabijesz, to...
Iść.
Kuźwa, idź ode mnie.
Wszystkie.
Gadasz.
Uuu.
O!
Nie zabijaj mnie, ja jestem na serio normalna. Okej, yy, przepraszam za krótką przerwę.
Ty. Ale był problem.
Czemu ja?
Ty.
Alina!
I'm winning!
Kurde. Jeszcze przepraszam was za wszystkie przerwy. Zapraszam was do subskrybowania z dzwoneczkiem i łapkowania, żeby nie przegapić żadnych kolejnych odcinków. A w filmie macie pytanie. Jeszcze na koniec pewnie y, montażystka doda to. Więc zapraszam was. I zostawcie coś po sobie. I napiszcie w komentarzach, co nowego, jaką grę możemy nagrać w prawdziwym życiu i na przykład może w piątkę możemy to nagrać. Więc pa pa! Pa pa mówimy, pa pa! Pa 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 pa! Pa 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 pa!